Witajcie w kolejnym odcinku opowiastek ze Smoczej Jamy. Więc tak, postęp prac na dziś. Dla tej w masce dla Sławka mam wykonane już kubki wlewowe, odpowietrzacze, poprowadzone kanały odpowietrzające, feeder, czyli riser też na samym końcu. Kanały są wykonane w Autodesk Fusion 360, wymodelowane po prostu i wydrukowane na drukarce. Wlepione są na metakryl Technicolu dwukomponentowy. No i będziemy przechodzić do nakładania masy ceramicznej. I teraz tak, ja jeszcze w ostatnim odcinku Wam nie powiedziałem, co i jak jest z tą maską. Jest to maska z gry Darksiders 2. Jeżeli Sławek będzie chciał przytoczyć coś więcej na ten temat, też bardzo chętnie zapraszam do Sławek do skomentowania, będzie super. Więc tak, dalszy postęp prac. Dla Ukiego mam już odlane. Ostro trzeba oczyścić. To i tą plakietkę z alu. Tutaj jakieś drobiny się wzięły. Zobaczymy, czy to są otwory jakieś, czy coś. Przeszlifuję, powinno być git. No, kawałki piasku się dostały. Się przeszlifuje, będzie git. Z drugiej strony coś jest takiego. No, może w drugą stronę weźmiemy na front. Zobaczymy. Zobaczymy. Więc tak, no to by było na tyle. To cały czas leży, ja po prostu nie mam czasu na wszystko. <laughs> Nie mam czasu na wszystko. Tutaj jak widzicie tą samą maskę. Jestem w fazie robienia chyba drugiej warstwy z ceramiki, bez dodatku piasku. Warstwa już została nałożona, teraz nadmiar trochę sobie ścieka, skapuje do tego nie pudła, tylko kubła. No i tak to wygląda. No teraz będzie schnięcie przez jakieś 24 godziny i kolejna warstwa.
No tutaj zmieniony kastecik dla ostrego. Już po paru warstwach primerka. Jeszcze tylko przeszlifować parę razy. Za 2-3 warstwy i będzie gotowy pod odlew. Tutaj to samo. Trochę jeszcze przeszlifować i za 2-3 warstwy primerka i będzie git. Będzie przygotowanie pod lanie w mosiądzu.
Jak już to teraz oglądacie, to pewnie te przesyłki, które tu widzicie, koleżanka i koledzy już otrzymali. A co w nich było, zobaczycie wkrótce.
Kończąc ten dzisiejszy odcinek, chciałem Wam pokazać, jak ta figurka wygląda w ostatniej warstwie. Przed chwilą została nałożona ostatnia warstwa, już miejscami zaczyna przesychać, ale ona już jest po wyschnięciu tej warstwy ostatniej, będzie już przygotowana po prostu pod wypalanie, żeby stworzyć miejsce dla wlania gorącego metalu. Chciałem Wam jeszcze pokazać, jak po nałożeniu tych wszystkich warstw ceramiki, ile ta cała forma będzie ważyć, ale no niestety sami widzicie, jeszcze schnie, a nie chcę po prostu uszkodzić tej ostatniej warstwy. Może pokażę Wam w przyszłym odcinku. Trzymajcie się, cześć, do następnego.